Cześć moi drodzy, witajcie bardzo gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym materiale. W dniu dzisiejszym będzie odcinek specjalny, ponieważ będzie przesyłka, czy też zawartość przesyłki, która chodziła mi gdzieś po głowie od roku 2018 i w końcu udało się zrealizować zakupy, co zaraz zobaczycie. Ale zanim zaczniemy, no to oczywiście ogłoszenia parafialne. Otóż to 14 listopada, czyli w następną sobotę, nie pojawi się żaden odcinek, ponieważ kilka dni wcześniej i też właśnie w tym oto okresie czasu, czyli za tydzień w sobotę będę w trakcie przeprowadzki, więc niestety nie dam rady nic zagrać. Ale tydzień później, 21 listopada, będzie materiał dotyczący zakładania hodowli karmówki dla moich ptaszników, tak więc czekajcie cierpliwie, bo na pewno wtedy się coś ciekawego pojawi. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, dosyć specjalny, ponieważ od ponad miesiąca prezentuję dla Państwa w każdą sobotę o godzinie 8 rano materiały dotyczące hodowli ptaszników i także będą różne poradniki itd., itd., ponieważ mam zapytania też o folię grzewczą, z którą był związany bodajże ostatni bądź też przedostatni odcinek. Są zapytania o zużycie prądu, o podłączenie itd., itd. To, co się powtarzało już wcześniej, więc taki odcinek na pewno przed świętami jeszcze zobaczycie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, no to też dosyć szczególna sprawa, ponieważ od 2018 roku chodziło mi po głowie zakup pajęczaka, który tak naprawdę występuje na terenach pustynnych, a także w suchych lasach. Ma na ten moment 2 cm, rośnie od 5 do 8 cm. Więcej specjalnych szczegółów i też ogólnie szczegółów dotyczących tego, co sobie zakupiłem, to już za chwileczkę zobaczycie. A jedno, co chciałbym Wam pokazać, to jest, znajduje się to właśnie w tym oto pojemniczku, takim powiedzmy sobie na zupę, czy na coś do mikrofali. Tak to się prezentuje, już za chwileczkę zobaczycie proces otwierania, jednak nie będzie on standardowy, tak jak to było wcześniej przy pająkach, że wszystko trzeba było sprawdzić zawartość i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w bardzo przyspieszonym tempie to zobaczycie. A już teraz bez przedłużania oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli się będzie podobać, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. No i zapraszam Was do oglądania, a my z powrotem widzimy się dokładnie 21 listopada. Trzymajcie się i zapraszam do oglądania. Dobrze, moi kochani, warto wspomnieć, że Venomous Vision, z tego sklepu właśnie zamówiłem sobie tą zawartość przesyłki, która znajduje się tutaj. Tutaj macie wszystkie dane kontaktowe, macie Instagrama, macie Facebooka, macie e-maila, macie stronę internetową, więc zapraszam bardzo serdecznie na zakupy. Taka wizytóweczka, tak się prezentuje. A teraz robimy tak. I naszym oczom ukazuje się jeszcze mniejszy kartonik, tak więc robimy i z małego kartoniku pozostała taka malutka sosiereczka. No i teraz najciekawszy moment, czyli sprawdzenie zawartości, co tak naprawdę kryje się w środku. Odklejamy tasiemkę, która idzie na boczek. No i moi drodzy, naszym oczom ukazuje się, weźmy pensetkę, naszym oczom ukazuje się Proszę Państwa, proszę bardzo, witam serdecznie. Jeszcze nie sprawdziłem i mniej więcej się nie zorientowałem, czy jest to samiec, czy samiczka, ale tutaj mamy Scorpio maurus palmatus, który występuje w Algierii, w Egipcie, w Libii, Sudanie, Izraelu i w Jordanie. Oczywiście, tak jak wspominałem, biotop tego skorpiona to jest pustynie, suche lasy. No i o czym chciałbym wspomnieć, to o tym, że ten skorpion kopie nory aż do 70 cm, więc tutaj wspominany w opisie tego skorpiona jest to, że gdy już zastosujemy sobie duży pojemnik, czy też docelowe terrarium dla tego skorpiona, warto jest zrobić sobie 15-centymetrową grubość właśnie podłoża, żeby ten skorpion miał się gdzie chować, żeby miał gdzie kopać. Dostał troszeczkę ciepła, więc on chce wyjść, więc na chwileczkę go przymknę i w tym międzyczasie będę przygotowywał dla niego pojemniczek. Tutaj mamy ten pojemniczek, o którym Wam mówiłem, 550 ml, taki do mikrofali. Jako ciekawostkę, o czym chciałbym wspomnieć, to jest to pierwszy naukowy opisany gatunek skorpiona. Moi drodzy, bardzo ciekawie. Terrarium, jakie potrzebne jest dla tego skorpiona, to jest nieduże terrarium, bo aż 20 na 30 powierzchni. 15 cm, tak jak wspominałem, podłoża. Można zastosować suchy torf lub włókno kokosowe wymieszane z piaskiem. Ja w tym momencie właśnie wsypuję piaseczek, który będzie dla mnie taką, powiedzmy sobie, czymś, co będzie mi przypominać właśnie pustynię. Dlatego też ten skorpion, oj, wysypał się piasek. Dlatego też tego skorpiona kupiłem, no bo nie będzie potrzebował standardowo tylko i wyłącznie włókna kokosowego, jak na przykład ptaszniki. A piasek zrobi to i też robi tą swoją robotę, że naprawdę prezentuje się dosyć ciekawie. Jeżeli chodzi o temperaturę dla tego skorpiona, to jest to 24 do 28 stopni w ciągu dnia, 18 do 22 stopni nocą. Jeśli chcemy rozmnożyć ten gatunek, to oczywiście przed zimą 2-3 miesiące należy obniżyć temperaturę do 16 bądź też 18 stopni. Wilgotność, tak jak wspominałem, jest to od 40 do 70 stopni. No i jeszcze tutaj o czym chciałbym wspomnieć, o tej jadowitości, o której wspominałem, że nie jest to, że ten skorpion nie ma silnego jadu jakiegoś zagrażającemu człowiekowi. Jednak trzeba wspomnieć o tym, że ukucie tego skorpiona no jest po prostu bolesne. No i tutaj tak samo jak w przypadku ptaszników, które na przykład nie są, powiedzmy sobie, które nie są bardzo mocno jadowite, no to po prostu swoimi pazurami jadowymi potrafią zrobić kuku, no i po prostu to ugryzienie będzie boleć. Tutaj w tym wypadku tak sobie to zrobiłem, jeżeli chodzi o przygotowywanie tego pojemnika, to włożyłem, co przed chwileczką Państwo widzieliście, ten korzonek właśnie w taki oto sposób. Zrobię tutaj jeszcze, bo ten kawałek wydaje mi się zbyt duży, to postaram się go złamać. I myślę, że jako kryjóweczkę Wstawimy mu po prostu taki kawałeczek korka gdzieś tutaj z boczku. Jeżeli wykopię sobie norkę, no to czy też skryje się pod ten kawałeczek tutaj tego korka, no to będzie fajnie. Jeżeli chodzi o przestrzeń życiową, to myślę, że na jakiś czas mu wystarczy. Ja teraz napełnię sobie ten koreczek wodą. No i moi kochani, woda nalana, koreczek umiejscowiony, tak się to prezentuje w chwili obecnej. Teraz co? Wypadałoby otworzyć skorpionika. Scorpio maurus palmatus. O tym należy pamiętać i o tym chciałbym też wspomnieć. Ja może nie będę go łapał tak jak standardowo niektórzy łapią właśnie za pensetką za ogon, tylko go, no schodź tam. Oj, jest agresorek. Zobaczcie, co robi. Ach, jak łapie. Ale hej, gościu. No, spełnienie moje terrarystyczne z roku 2018 tutaj właśnie się tak prezentuje. Teraz zrobimy coś takiego. Ops. Wrzuciliśmy mu karmóweczkę. Chyba mu ciężko zejść po prostu. Pamiętajcie, standardowo łapka w górę, subskrypcja, komentarz. No i widzimy się w następnym materiale. A tymczasem to by było na tyle. Dobra, odkładam go do świętego spokoju.